22 czerwca o godzinie 10 rozpoczęła się sesja Rady Miasta. Na początek radni dyskutowali nad raportem o stanie miasta. Dyskusja zakończyła się głosowaniem w sprawie udzielenia burmistrzowi wotum zaufania. I po raz czwarty z rzędu burmistrz wotum nie otrzymał.
Jeśli chodzi o wotum zaufania, jest to pewnego rodzaju instrument, który stanowi ocenę współpracy z burmistrzem. I tak jak można to było dzisiaj usłyszeć w trakcie sesji, ta współpraca radnych z niektórymi radnymi układa się bardzo dobrze. Są radni, którzy chwalą tą współpracę, a jest też część radnych, która jakby tą współpracę neguje i uważa, że powinna być lepsza. I wyrażając swoją opinię w tym zakresie, głosuje bądź za udzieleniem wotum, bądź przeciw udzieleniu tego wotum. Większość zdecydowała jakby, że tego wotum burmistrz nie dostał.
To było w sumie do przewidzenia, bo jeżeli chodzi o wotum zaufania, jest to w ogóle sztuczny zapis, to jest po pierwsze, a po drugie to jest okazanie awersji, niechęci radnych w stosunku do burmistrza, bez względu na to, co burmistrz będzie robił. To już jest, ja bym tak powiedział, tradycyjnie.
Głosowanie nad wotum nie zaskakuje. Jest to stara, stała śpiewka radnych opozycyjnych co do burmistrza. Nie przedstawiają żadnych konkretnych rzeczy, które faktycznie mogłyby powiedzieć, że burmistrz nie spełnia swojej roli możliwie najlepiej, jak potrafi, jakie ma możliwości chociażby w Radzie. Głosowanie przeciw burmistrzowi nie szkodzi, bo ludzie już się przyzwyczaili do tego, że radni największego klubu będą przeciw dla zasady, więc ten wynik nie wpłynie negatywnie na burmistrza. Jest to tylko potwierdzenie stałego podziału i tego, że radni Prawa i Sprawiedliwości nie chcą normalnie z burmistrzem rozmawiać, tylko chcą rozmawiać z pozycji siły.
Jest to narzędzie polityczne w rękach radnych, wymyślone nie tak dawno temu, bo to pierwsza kadencja samorządu, kiedy mamy to narzędzie polityczne. Bo czemu to służy? Czym jest w takim razie wotum? Lubisz burmistrza? Dajesz. Nie lubisz? Nie dajesz. Jeśli burmistrz ma większość w radzie, otrzymuje. Jeśli nie, to nie otrzymuje. Niezależnie od tego, jak wyglądała realizacja budżetu. I tak to jest u nas. Ubiegłoroczny budżet został zrealizowany po stronie dochodowej i wydatkowej na ponad 99%. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Jest pozytywna ocena Regionalnej Izby Obrachunkowej, a mimo to jednak tego wotum nie będzie. Trudno. Przeżyłem za pierwszym, za drugim, za trzecim i za czwartym. Ja zostałem wybrany przez mieszkańców, to mieszkańcy mi zaufali i powierzyli tą funkcję i ja to dla mieszkańców pracuję i to i mieszkańcom mam udowodnić, że nie marnuję tutaj czasu, tylko ten czas spożytkowuję dla mieszkańców i to mieszkańcy mnie ocenią, bo po to są wybory raz na kilka lat, żeby takiej oceny włodarza dokonać.
W przeciwieństwie do wotum, decyzją większości radnych burmistrz otrzymał absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu. Podczas sesji radni nie unikali długich dyskusji i zadawania pytań. W efekcie około godziny 17 zrealizowali dopiero 11 punktów z zaplanowanych 31.
Na sali pozostało 14 radnych i doszło do przerwania obrad. Tę sytuację tak komentowali radni i burmistrz Piotr Płudowski.
To pierwsza taka sytuacja w naszym samorządzie w tej kadencji, a być może, że we wszystkich kadencjach dotychczasowych samorządów od 30 lat, że w taki sposób, w taki brutalny sposób zostały te obrady dzisiaj zerwane po głosowaniu, w którym większość Rady opowiedziała się za tym, żeby te obrady były kontynuowane. Część radnych, a w szczególności grupa radnych z klubu PiS, wstali i tak ceremonialnie opuścili obrady, tym samym powodując, że nie było tutaj kworum i nie było możliwości dalej pracowania. Rzeczywiście te warunki, które dzisiaj tutaj panują, nie są za bardzo komfortowe, ale nie uważam też, że nie można pracować. To było po prostu nieeleganckie, bo w momencie, kiedy przegrywają radni głosowanie o przerwanie obrad, wstają i wychodzą, to jest po prostu nieeleganckie.
Może tego nie będzie widać w telewizji, natomiast na sali konferencyjnej mamy awarię systemu klimatyzacyjnego. Przy tej aurze, którą mamy, przy tych upałach, jest tu niesamowicie gorąco, niesamowicie duszno, parno i część radnych już podczas pierwszych przerw zgłaszała, że to się nie da, że to trzeba będzie przerwać w pewnym momencie, a ten dzisiejszy porządek, 31 punktów, niestety bardzo takich punktów wymagających i potęgujących dyskusję. Także w pewnym momencie no już zaczęły się te wnioski o przerwanie obrad i no złożony był wniosek o przerwanie obrad, on nie uzyskał wymaganej większości. No i po tym wniosku część radnych wyszła z sali obrad. Nie było kworum, czyli nie było 11 radnych, którzy muszą być, żeby była ta liczba niezbędna do podejmowania prawomocnych uchwał. I musiałem te obrady przerwać. Przerwane zostały do poniedziałku, do godziny 10. W poniedziałek będziemy je kontynuować.
To było zaskoczenie, to był szok i to jest nie do pomyślenia, bo faktycznie mam wrażenie tutaj, że to ludzie są dla radnych, nie radni dla ludzi. Jeżeli się zgłasza wniosek o przerwanie obrad, jeżeli ten wniosek upada, to wcale nie oznacza, że ktoś ma umocowanie czy prawo, żeby wyjść sobie i pójść do domu. Innymi słowy, zabieram zabawki, ja się z wami nie bawię. To jest niepoważne, to jest żenujące i to jest krzywdzące pozostałą część radnych. Cieszę się bardzo, że nie wszyscy radni z PiS-u tak zareagowali, natomiast ta grupa, która wyszła, to działała destrukcyjnie i wbrew interesom Rady.
Ciąg dalszy sesji, na której mają zapaść decyzje m.in. co do zniesienia limitu odbioru odpadów zielonych oraz przekształcenia Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych, ma nastąpić w poniedziałek 26 czerwca.